Słuchajcie, w temacie agentów AI i asystentów, ja was, kurwa, do niczego nie będę namawiał, ale mogę wam jedną rzecz powiedzieć. Jest ta sama sytuacja, co była ponad 20 lat temu, jeżeli chodzi o temat stron www. Na początku stron nie miał nikt, żadna firma, żadna instytucja. A teraz każdy ma stronę. I to samo będzie w kontekście, w temacie agentów i asystentów AI. Za jakiś czas, tylko tu będzie przyspieszenie o wiele szybsze. Każda firma, każda strona, każde konto social media, zwłaszcza firmowe, będzie posiadało swojego asystenta, agenta AI do obsługi klientów. Dlaczego? Dlatego, że pamiętajcie, że w ciągu 5 minut, jeżeli nie odpiszemy, nie odpowiemy na zapytanie klienta, statystyki są takie, że tracimy 90% klientów. Więc żeby ich utrzymać i być w grze, nie masz wyjścia, kurwa. Musisz zainstalować asystenta. Zobacz, co się u mnie dzieje na koncie, na moich kontach social media. Na dobę jest ponad 20 tysięcy interakcji. Ponad 20 tysięcy razy moi agenci reagują, rozmawiają z wami, odpowiadają. I lecimy do przodu, kurwa. Zapraszam na peeweeai. Instalujcie, korzystajcie. Będzie dobrze.